Rozdział 13. Wschodzi słońce, zapada mrok. Mgła podniosła się o brzasku. Zaświtał jasny i pogodny dzień. Tak pogodny, że chodząc po murach, Sturm widział ośnieżone łąki swych rodzinnych okolic w pobliżu twierdzy Wingard. Ziemi teraz pod całkowitym panowaniem smoczych armii. Pierwsze promienie słońca padły na sztandar rycerzy. Pod złotą koroną zimorodek trzymający w szponach miecz ozdobiony różą. Złoty herb połyskiwał w blasku poranka. Wtedy Sturm posłyszał chrapliwy ryk rogów. Smocze armie ruszyły do szturmu na wieżę o świcie. Młodzi rycerze, mniej więcej setka, taka została, stali w milczeniu na murach, przyglądając się niezmierzonym zastępom wroga, które pełzły nieubłaganie niczym żarłoczne owady. Początkowo Sturm zastanawiał się nad sensem słów konającego rycerza. Rozpierzchli się przed nami. Dlaczego smocze wojska uciekały? Wtedy zrozumiał. Smoczy żołnierze obrócili pychę rycerzy przeciw nim samym, stosując bardzo stary, a prosty manewr. Trzeba cofnąć się przed wrogiem. Nie za szybko. Niech tylko pierwsze szeregi okażą dość lęku i przerażenia, by przekonać nieprzyjaciela. Pozwól potem wrogowi ruszyć w pościg. Niech rozciągnie swe szeregi. A wtedy twe wojska zacieśnią krąg wokół niego, otoczą go i rozniosą w proch. Nie trzeba było widoku trupów, ledwo widocznych w dali w stratowanym, zakrwawionym śniegu, by powiedzieć Sturmowi, że miał rację. Ciała leżały tam, gdzie wojownicy rozpaczliwie próbowali przegrupować się i dać odpór wrogowi. Nie miało zresztą większego znaczenia, jak zginęli. Sturm zastanawiał się, kto popatrzy na jego zwłoki, kiedy będzie już po wszystkim. Flint wyjrzał przez szczelinę w murze. Przynajmniej umrę na suchym lądzie, mruknął krasnolud. Sturm uśmiechnął się lekko, gładząc się po wąsach. Jego spojrzenie powędrowało ku wschodowi. Myśląc o śmierci, spoglądał na okolice, gdzie się urodził. Dom, który ledwo znał, ojciec, którego ledwo pamiętał, kraj, który skazał jego rodzinę na wygnanie. Wkrótce ma oddać życie w obronie tego kraju. Dlaczego? Dlaczego po prostu nie wyjedzie i nie wróci do Palanthas? Przez całe swe życie był posłuszny nakazom kodeksu i reguły. Kodeks. Est sularus ot mitas. Mój honor to moje życie. Tylko kodeks mu został. Reguły już nie było. Zawiodła. Sztywna i nieustępliwa reguła zakuła rycerzy w stal cięższą od ich zbroi. Rycerze, odizolowani i walczący o przetrwanie, w rozpaczy uchwycili się reguły, nie zdając sobie sprawy, że to kotwica, która ciągnie ich na dno. Dlaczego ja byłem inny? Zastanawiał się Sturm. Kiedy przysłuchiwał się utyskiwaniom krasnoluda, znał już odpowiedź. To dzięki krasnoludowi, Kenderowi, magowi, półelfowi. Oni nauczyli go widzieć świat innymi oczami. Skośnymi oczami, mniejszymi oczami, a nawet klepsydrowymi oczami. Rycerze tacy jak Derek widzieli świat tylko w czarnych i białych barwach. Sturm ujrzał świat we wszystkich jego promiennych kolorach, jak również w całej jego ponurej szarości.
Już czas, rzekł do Flinta. We dwóch zeszli z wysokiego punktu obserwacyjnego w chwili, gdy pierwsze zatrute strzały wroga przeleciały łukiem nad murami. Z wrzaskiem i wyciem, z rykiem rogów, brzękiem tarczy i mieczy smocze armie ruszyły do ataku na wieżę najwyższego klerysta, gdy niebo rozjaśnił wątły blask słońca. O zmierzchu sztandar wciąż powiewał. Wieża wytrzymała oblężenie, lecz połowa jej obrońców zginęła. Żywi nie mieli czasu za dnia zamknąć wytrzeszczonych oczu zmarłych, ani wyprostować ich powykręcanych w agonii kończyn. Żywi musieli uczynić wszystko, co było w ich mocy, by utrzymać się przy życiu. Wraz z zapadnięciem nocy nadszedł wreszcie spokój, bowiem smocze wojska wycofały się, by odpocząć i zaczekać do rana. Sturm kroczył po murach, obolały na całym ciele, zmęczony. Lecz za każdym razem, gdy próbował odpocząć, napięte mięśnie drżały i dygotały. Mózg zdawał się płonąć. Zmuszony był więc znów krążyć, w tę i z powrotem, w tę i z powrotem, powolnym, równomiernym krokiem. Nie mógł wiedzieć, że dźwięk jego miarowych kroków odsuwał od słuchających go młodszych rycerzy myśl o grozie minionego dnia. Rycerze, którzy układali na dziedzińcu zwłoki swych przyjaciół i towarzyszy, myśląc o tym, że jutro ktoś to samo może uczynić dla nich, słyszeli zdecydowane kroki Sturma i ich obawy o dzień jutrzejszy słabły. Donośny odgłos stąpania rycerza w istocie przynosił ukojenie wszystkim, z wyjątkiem jego samego. Sturma dręczyły posępne myśli. Myśli o klęsce, myśli o tym, że umrze niegodnie i bez honoru, straszne wspomnienie snu, w którym widział swe ciało porąbane i okaleczone przez te ohydne istoty czatujące pod murami. Czy sen stanie się jawą? Zastanawiał się drżąc. Czy zawaha się w końcu, nie mogąc pokonać strachu? Czy kodeks zawiedzie go tak samo, jak zawiodła go reguła? Stuk, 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 stuk. Przestań, nakazał sobie gniewnie Sturm. Wkrótce oszalejesz, jak biedny Derek. Obracając się gwałtownie na pięcie w pół kroku, rycerz zobaczył za sobą Lauranę. Ich spojrzenia spotkały się i jej blask rozświetlił jego posępne myśli. Dopóki na świecie istnieje taki spokój i piękno jak jej, nadzieja nie zagaśnie. Uśmiechnął się do niej, a ona odpowiedziała uśmiechem, wymuszonym uśmiechem, który wygładził bruzdy znużenia i troski na jej twarzy. Odpocznij, powiedział do niej. Wyglądasz na wyczerpaną. Próbowałam spać, szepnęła, lecz nawiedzały mnie straszne sny. Ręce zatopione w krysztale, olbrzymie smoki lecące kamiennymi korytarzami. Potrząsnęła głową, a następnie wyczerpana usiadła w kącie osłoniętym od przenikliwego wiatru. Spojrzenie Sturma padło na Tasslehofa, który leżał obok niej. Kender spał mocno zwinięty w kłębek. Sturm popatrzył na niego, uśmiechając się. Nic nie mogło zakłócić spokoju Tassa. Kender przeżył prawdziwie wspaniały dzień, taki, który na zawsze utkwi w jego pamięci. Nigdy przedtem nie byłem świadkiem oblężenia. Sturm usłyszał, jak Tas zwierza się Flintowi na kilka sekund przed tym, jak topór krasnoluda ściął głowę goblinowi.
Wiesz, że wszyscy zginiemy, burknął Flint, wycierając czarną posokę z ostrza topora. To samo mówiłeś, kiedy natknęliśmy się na tego czarnego smoka w Ksaksarot, odparł Tas. Potem powtórzyłeś to w Torbadinie, a potem była ta łódka. Tym razem na pewno zginiemy, ryknął z wściekłością Flint. Nawet gdybym miał cię własnoręcznie zabić. Ale nie zginęli. Przynajmniej jeszcze nie tego dnia. Zawsze jest jeszcze jutro, pomyślał Sturm, przyglądając się krasnoludowi, który opierał się o kamienną ścianę i rzeźbił coś w kawałku drewna. Flint podniósł wzrok. Kiedy się zacznie? Spytał. Sturm westchnął, przenosząc spojrzenie na wschodni horyzont. O świcie, odparł. Jeszcze kilka godzin. Krasnolud pokiwał głową. Czy zdołamy się utrzymać? Zapytał rzeczowym tonem, trzymając klocek drewna w mocnej dłoni. Musimy, odrzekł Sturm. Posłaniec dotrze do Palantas dziś w nocy. Jeśli nawet zadziałają natychmiast, i tak dzielą nas 2 dni marszu. Musimy dać im 2 dni. Jeśli zadziałają natychmiast, burknął Flint. Wiem, rzekł cicho Sturm, wzdychając. Powinnaś wyjechać stąd, zwrócił się do Laurany, która wyrwała się z zamyślenia z drgnięciem. Jedź do Palantas, przekonaj ich o grożącym im niebezpieczeństwie. Twój posłaniec musi tego dokonać, powiedziała zmęczonym tonem Laurana. Jeśli nie, żadne moje słowa nie przekonają ich. Laurano, zaczął. Czy potrzebujesz mnie? Zapytała nagle. Czy przydaje się tu? Wiesz, że tak, odparł Sturm. Zdumiewała go nieustępliwa siła elfiej panny, jej odwaga i zdolności łucznicze. W takim razie zostaję, powiedziała po prostu Laurana. Otuliwszy się ciaśniej kocem, zamknęła oczy. Nie mogę usnąć, szepnęła. Lecz po kilku chwilach jej oddech nabrał równie regularnego i cichego brzmienia, co oddech śpiącego Kendera. Sturm pokręcił głową, czując, że go ściska w gardle. Popatrzył w stronę Flinta i ich spojrzenia spotkały się. Krasnolud westchnął i ponownie zabrał się do rzeźbienia w drewnie. Żaden nie odezwał się słowem, a obaj myśleli o tym samym. Gdyby smokowcy wdarli się do wieży, czekałaby ich straszna śmierć. Śmierć Laurany mogła być jednak koszmarem. Niebo rozjaśniło się na wschodzie, zapowiadając wzejście słońca. Rycerze zerwali się z niespokojnego snu, obudzeni chrapliwym rykiem rogów. Wstali śpiesznie, chwytając za broń i wybiegli na mury, by spojrzeć na pogrążoną w mroku ziemię. Ogniska smoczych armii ledwo się żarzyły. Pozwolono im przygasać, bowiem nadchodził świt. Rycerze słyszeli, jak życie budzi się znów w tym potwornym obozie. Zaciskali oręż w dłoniach i czekali. Wtem obrócili się ku sobie ze zdumieniem. Smocze wojska wycofały się. Choć ledwo co było widać w wątłym świetle przedświtu, nie było wątpliwości, iż czarna fala przypływu cofa się. Sturm obserwował ten widok ze zdumieniem. Wycofujące się armie zatrzymały się tuż za horyzontem. Sturm jednak wiedział, że wciąż tam są. Wyczuwał ich. Niektórzy spośród młodych rycerzy zaczęli wiwatować. Cisza! Rozkazał surowo Sturm.
Ich krzyki boleśnie drażniły jego napięte nerwy. Laurana podeszła, by stanąć obok niego i zerknęła zdumiona. W pełzającym blasku pochodni jego twarz wyglądała blado i mizernie. Wsparłszy dłonie w rękawicach na murze, zaciskał i otwierał nerwowo pięści. Zmrużył oczy, nachylając się i spoglądając na wschód. Zauważywszy narastający w nim lęk, Laurana poczuła chłód ogarniający jej ciało. Przypomniała sobie, co powiedziała Tasowi. Czy tego się obawialiśmy? Spytała, kładąc mu dłoń na ramieniu. Módl się, obyśmy się mylili, rzekł przyciszonym, łamiącym się głosem. Upływały minuty. Nic się nie działo. Flint podszedł do nich i wspiął się na ogromny, zwalony kamień, by wyjrzeć przez krawędź muru. Tas obudził się, ziewając. Kiedy będzie śniadanie? Spytał wesoło Kender, ale nikt nie zwrócił na niego uwagi. Nadal obserwowali i czekali. Teraz wszyscy rycerze, przejęci tym samym narastającym strachem, stali wzdłuż murów i spoglądali na wschód, nie wiedząc wyraźnie czemu. Co to? Szepnął Tas. Wdrapawszy się na kamień obok Flinta, dostrzegł mały czerwony skrawek słońca, które płonęło na wschodzie. Jego pomarańczowy ogień barwił nocne niebo purpurą i przygaszał gwiazdy. Na co patrzymy? Szepnął Tas, trącając w bok Flinta. Na nic, odburknął Flint. To po co patrzymy? Kenderowi raptownie zaparło dech w piersiach. Sturmie! Wyjąkał drżącym głosem. Co tam? Spytał stanowczym tonem rycerz, odwracając się zaniepokojony. Tas nie mógł oderwać oczu od dostrzeżonego widoku. Pozostali spojrzeli w tym samym kierunku, lecz ich wzrok nie mógł się równać ze wzrokiem Kendera. Smoki, powiedział Tasslehoff. Niebieskie smoki. Tak też myślałem, rzekł cicho Sturm. Smoczy strach, dlatego wycofali wojska. Ludzie walczący w ich szeregach nie mogli go znieść. Ile smoków? Trzy, odpowiedziała Laurana. Teraz już je widzę. Trzy, powtórzył Sturm głosem pozbawionym wyrazu. Posłuchaj, Sturmie, Laurana odciągnęła go od murów. My zamierzaliśmy nie mówić o tym nikomu. Mogłoby to nie mieć znaczenia, ale teraz ma. Tasslehoff i ja wiemy, jak użyć smoczej kuli. Smoczej kuli? Szepnął Sturm, tak naprawdę nie słuchając. Kuli, która jest tutaj, Sturmie. Laurana nie dała za wygraną, chwytając go pełna zapału. Znajduje się w podziemiach wieży, w samym jej środku. Tas pokazał mi ją. Wiodą do niej trzy długie, szerokie korytarze i... Głos jej zamarł. Nagle, zgodnie z tym, co zanotowała w nocy jej podświadomość, wyobraźnia żywo podsunęła obraz smoków lecących korytarzami. Sturmie! Krzyknęła, potrząsając nim z podniecenia. Wiem, jak działa kula. Wiem, jak zabić smoki. Teraz, jeśli tylko będziemy mieli dość czasu... Sturm chwycił ją, silnymi rękoma przytrzymując za ramiona. Nie przypominał sobie, by w ciągu tych miesięcy, odkąd ją poznał, wyglądała piękniej niż teraz. Jej twarz, pobladła ze zmęczenia, promieniowała podnieceniem.
Powiedz mi szybko, rozkazał. Laurana wyjaśniła nieskładnymi słowami, z których wyłaniał się obraz, tym dla niej samej jaśniejszy, im dłużej mu o tym opowiadała. Flint i Tas przyglądali się jej zza pleców Sturma. Na twarzy krasnoluda malowało się przerażenie, zaś na twarzy Kendera konsternacja. Kto użyje kuli? Spytał powoli Sturm. Ja to zrobię, odrzekła Laurana. Ależ Laurano, krzyknął Tasslehoff. Fizban powiedział. Tas, zamilcz, wycedziła Laurana przez zaciśnięte zęby. Proszę, Sturmie, błagała, to nasza jedyna nadzieja. Mamy smocze lance i smoczą kulę. Rycerz popatrzył na nią, a następnie na smoki nadlatujące od strony stale rozjaśniającego się wschodniego horyzontu. Zgoda, powiedział wreszcie. Flint, pójdziesz z Tasem na dół i zbierzesz ludzi na środkowym dziedzińcu. Pośpiesz się. Posławszy Lauranie ostatnie zaniepokojone spojrzenie, Tasslehoff zeskoczył z kamienia, na którym stał wraz z krasnoludem. Flint z miną poważną i zamyśloną wolno poszedł w jego ślady. Zsunąwszy się na ziemię, zbliżył się do Sturma. Czy musisz? Flint zapytał Sturma bezgłośnie, kiedy ich spojrzenia spotkały się. Sturm skinął głową. Spojrzawszy na Lauranę, uśmiechnął się smutno. Powiem jej, rzekł cicho. Zaopiekuj się Kenderem. Żegnaj, mój przyjacielu. Flint przełknął ścisk w gardle, potrząsnął starą głową. Potem z wyrazem wielkiego smutku na twarzy krasnolud wytarł sękatą dłonią oczy i pchnął Tasa w plecy. Ruszaj się, burknął krasnolud. Tas obejrzał się na niego ze zdumieniem, a potem wzruszył ramionami i pobiegł w podskokach po szczycie murów, wołając piskliwym głosem do zaskoczonych rycerzy. Twarz Laurany promieniała. Ty też chodź, Sturmie, powiedziała, ciągnąc go niczym dziecko pragnące pokazać rodzicowi nową zabawkę. Jeśli chcesz, wyjaśnię wszystko twoim ludziom. Potem będziesz mógł wydać rozkazy i ustalić stanowiska bojowe. Teraz ty dowodzisz, Laurano, powiedział Sturm. Co takiego? Laurana zatrzymała się, a strach zastąpił nadzieję w jej sercu tak nagle, że z jej ust wydarł się okrzyk bólu. Powiedziałaś, że potrzebujesz czasu, rzekł Sturm, zaciskając pas z mieczem i starając się unikać jej wzroku. Masz rację, musisz rozstawić ludzi na stanowiskach. Musisz mieć czas na użycie smoczej kuli. Zdobędę ci ten czas. Wziął łuk i kołczan ze strzałami. Nie, Sturmie! Laurana zadrżała z przerażenia. Chyba nie mówisz tego poważnie. Nie potrafię dowodzić. Potrzebuję cię. Sturmie, nie rób tego sobie. Jej głos przycichł do szeptu. Nie rób tego mnie. Potrafisz dowodzić, Laurano, rzekł Sturm, ujmując jej głowę w dłonie. Nachyliwszy się, ucałował ją łagodnie. Żegnaj, elfia panno, powiedział miękko. Twoje światło będzie nadal jaśniało na tym świecie. Czas już, by moje zgasło. Nie smuć się, najdroższa. Nie płacz, przytulił ją. Pani lasu powiedziała nam w mrocznej puszczy, że nie powinniśmy opłakiwać tych, którzy wypełnili swoje przeznaczenie. Moje się dopełniło. A teraz śpiesz się, Laurano. Każda chwila będzie dla ciebie bezcenna.
Weź przynajmniej ze sobą smoczą lancę, błagała. Sturm potrząsnął głową, kładąc dłoń na prastarym mieczu swego ojca. Nie umiem nią władać. Żegnaj, Laurano. Powiedz Tanisowi... Przerwał, a potem westchnął. Nie, rzekł z lekkim uśmiechem. On będzie wiedział, co było w mym sercu. Sturmie! Laurana umilkła, czując dławiące ją łzy. Mogła tylko patrzeć na niego w niemym błaganiu. Idź, powiedział. Potykając się, szła błędnym krokiem, odwróciła się i jakoś zeszła po schodach na dziedziniec. Tam poczuła, że czyjeś silne dłonie chwytają ją za ręce. Flincie, zaczęła, szlochając żałośnie. On, Sturm. Wiem, Laurano, odrzekł krasnolud. Wyczytałem to z jego twarzy. Wydaje mi się, że odkąd sięgam pamięcią, zawsze to widziałem. Decyzja teraz należy do ciebie. Nie możesz go zawieść. Laurana zaczerpnęła głęboko tchu, a potem wytarła oczy dłońmi, przecierając zapłakaną twarz najlepiej jak umiała. Odetchnąwszy jeszcze raz, uniosła głowę. Już, powiedziała mocnym i zdecydowanym głosem. Jestem gotowa. Gdzie jest Tas? Tutaj, pisnął cichy głosik. Idź dalej na dół. Raz już przeczytałeś słowa w kuli. Przeczytaj je jeszcze raz. Upewnij się absolutnie, że nie pomyliłeś się. Tak, Laurano. Tas przełknął głęboko w gardle i wybiegł. Rycerze już się zebrali, powiedział Flint. Czekają na twe rozkazy. Czekają na moje rozkazy, powtórzyła z roztargnieniem Laurana. Wahając się, podniosła głowę. Czerwone promienie słońca odbijały się w błyszczącej zbroi Sturma, który wspinał się po wąskich schodach wiodących na wysoki mur w pobliżu środkowej wieży. Westchnąwszy, spojrzała na dziedziniec, gdzie czekali rycerze. Laurana ponownie odetchnęła głęboko i ruszyła w ich stronę. Czerwona kita powiewała na jej hełmie, a jej złote włosy lśniły jak promień w blasku poranka. Zimne i kruche słońce barwiło niebiosa na kolor krwi, który przechodził w aksamitną, błękitną czerń ustępującej nocy. Wieża wciąż stała w cieniu, choć złote nitki łopoczącego sztandaru lśniły już w promieniach słońca. Sturm wszedł na szczyt murów. Nad nim wysoko wznosiła się wieża. Mur obronny, na którym stał Sturm, rozciągał się na ponad 30 metrów w lewo od niego. Kamienna powierzchnia była gładka i nie dawała żadnego schronienia, żadnej osłony. Spojrzawszy na wschód, Sturm zobaczył smoki. Były to błękitne smoki, a na grzbiecie pierwszego siedział smoczy władca w czarno-błękitnej, połyskującej w słońcu zbroi ze smoczych łusek. Rycerz widział okropną, rogatą maskę i łopoczącą za jeźdźcem czarną pelerynę. Za smoczym władcą podążały dwa następne niebieskie smoki z jeźdźcami. Sturm zmierzył je krótkim, przelotnym spojrzeniem. Nie obchodziły go. Zamierzał bić się z przywódcą, ze smoczym władcą.
Rycerz spojrzał na dziedziniec daleko w dole. Światło słońca wspinało się właśnie na mury. Sturm widział, jak błyszczy czerwono na grotach srebrnych smoczych lanc, które teraz trzymali wszyscy ludzie. Widział, jak płonie w złotych włosach Laurany. Dostrzegł, że ludzie spoglądają w górę na niego. Chwyciwszy miecz, wzniósł go wysoko. Słońce zabłysło na bogato grawerowanej klindze. Uśmiechając się do rycerza, choć ledwo go widziała przez łzy, Laurana wzniosła swą smoczą lancę w odpowiedzi, w geście pożegnania. Natchniony otuchą przez jej uśmiech, Sturm odwrócił się w stronę wroga. Wychodząc na środek muru, wydawał się maleńką postacią zawieszoną pomiędzy niebem i ziemią. Smoki mogły przelecieć obok niego bądź okrążyć go, lecz nie tego pragnął. Muszą uznać go za zagrożenie, muszą poświęcić chwilę na walkę z nim. Sturm schował miecz, założył strzałę na cięciwę i starannie wymierzył w pierwszego smoka. Cierpliwie czekał, zatrzymując oddech. Nie mogę tego zmarnować, pomyślał. Czekaj, czekaj. Smok znalazł się w zasięgu jego łuku. Strzała Sturma przeszyła jasność poranka. Strzał był celny. Pocisk trafił smoka w szyję. Niewiele uczynił mu szkody, odbiwszy się od niebieskich łusek, lecz smok zadarł łeb z bólu i rozdrażnienia, spowalniając swój lot. Sturm szybko wystrzelił ponownie, tym razem do smoka lecącego tuż za przywódcą. Strzała rozdarła skrzydło i smok wrzasnął z wściekłości. Sturm strzelił jeszcze raz. Tym razem jeździec tak pokierował swym wierzchowcem, że smok uchylił się przed strzałem. Rycerzowi udało się jednak dopiąć swego. Przyciągnął ich uwagę, udowodnił, że jest groźny, zmusił do walki. Słyszał tupot ludzi biegnących po dziedzińcu i przenikliwe skrzypienie kołowrotków podnoszących ruchome kraty w bramach. Sturm zobaczył, że smoczy władca staje w siodle. Zbudowane w kształcie rydwanu siodło umożliwiało jeźdźcowi walkę w pozycji stojącej. Władca trzymał włócznie w ręce. Sturm odrzucił łuk, podniósł tarczę i wyciągnąwszy miecz, stał śmiało na murze. Przyglądał się nadlatującemu coraz bliżej smokowi o żarzących się czerwono oczach i błyszczących białych kłach. Wtem z dala doszedł Sturma czysty, donośny głos surmy, której dźwięk był chłodny, niczym powiew wiatru z widocznych w oddali ośnieżonych gór jego ojczyzny. Czysty i surowy zew trąbki przeszył jego serce, wznosząc się nieustannie ponad ciemność, śmierć i rozpacz, jakie go otaczały. Sturm odpowiedział na ten zew donośnym okrzykiem bojowym, unosząc miecz na spotkanie wroga. Słońce zabłysło czerwono na jego ostrzu. Smok zanurkował nisko. I znów zabrzmiał dźwięk surm i znów Sturm odpowiedział krzycząc. Lecz tym razem głos mu się załamał, bowiem nagle Sturm uzmysłowił sobie, że słyszał już kiedyś te surmy.
Sen! Sturm zatrzymał się, ściskając miecz w dłoni, która pociła się w rękawicy. Olbrzymi smok wisiał nad nim. Na grzbiecie smoka znajdował się smoczy władca w masce, której rogi połyskiwały czerwienią krwi. Wznosił włócznię gotową do ciosu. Sturm poczuł uścisk w żołądku ze strachu. Zrobiło mu się zimno. Surmy zagrały po raz trzeci. Trzy razy zabrzmiały w jego śnie, a po trzecim sygnale zginął. Ogarniał go smoczy strach. Uciekaj! Rozpaczliwie nakazywał mu umysł. Uciekaj! Smoki wlecą na dziedziniec. Rycerze nie mogą być jeszcze przygotowani. Zginą wszyscy. Laurana, Flint i Tas. Wieża padnie. Nie! Sturm wziął się w garść. Wszystko inne już przepadło. Jego ideały, jego nadzieje i marzenia. Zakon rozpadł się. Reguła okazała się niewystarczająca. Wszystko w jego życiu było bezsensowne. Jego śmierć nie może być taka sama. Zdobędzie czas dla Laurany. Okupi go własnym życiem, bowiem nie zostało mu już nic, co mógłby oddać. Umrze zgodnie z nakazami kodeksu, skoro już tylko to mu zostało. Wzniósł miecz wysoko w geście rycerskiego salutu dla wroga. Ku jego zaskoczeniu nieprzyjaciel odpowiedział nań z powagą i godnością. Wtedy smok zanurkował z rozwartą paszczą, gotów rozszarpać rycerza ostrymi jak brzytwa kłami. Sturm zakręcił mieczem groźnego młyńca, zmuszając smoka do szarpnięcia głową wstecz, jeśli nie chciał jej stracić. Sturm miał nadzieję, że powstrzyma w ten sposób jego lot. Potwór jednakże dzięki skrzydłom zachował równowagę, a jeździec kierował nim pewną dłonią, w drugiej ręce trzymając włócznię o błyszczącym grocie. Sturm stał twarzą zwrócony na wschód. Na wpół oślepiony przez jaskrawe słońce widział smoka jako czarną plamę. Dostrzegł, że stwór zniża swój lot, nurkując poniżej poziomu murów i uświadomił sobie, że niebieski smok zamierza nadlecieć z dołu, dając tym samym swemu jeźdźcowi dość miejsca do ataku. Dwa pozostałe smoki zostały z tyłu, czekając i obserwując, czy przypadkiem ich pan nie będzie potrzebował pomocy, by rozprawić się z zuchwałym rycerzem. Przez chwilę zalane słońcem niebo było puste, a potem smok wyskoczył zza krawędzi murów. Od jego przeraźliwego wrzasku pękały Sturmowi bębenki, a głowę wypełniał ból. Rycerz zakrztusił się smrodliwym oddechem smoczej paszczy. Zachwiał się, czując zawroty głowy, lecz utrzymał się w nogach i zadał cios mieczem. Prastara klinga trafiła smoka w lewe nozdrze. Chlusnęła czarna krew. Smok ryknął z wściekłości. Cios ten jednak okazał się kosztowny. Sturm nie miał czasu zasłonić się. Smoczy władca uniósł włócznię, której grot błysnął ogniście w słońcu. Nachyliwszy się, wbił ją głęboko, przeszywając zbroję, ciało i kości. Słońce Sturma zostało strzaskane.